Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu.
Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka.
Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać.
Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca.
Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka.
Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie.
Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka.
Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie. Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie. Moja relacja z dzieckiem jest pełna miłości, zrozumienia i wzajemnego szacunku. Czuję się spokojna i obecna, kiedy jesteśmy razem. Nasze serca się widzą. Moje dziecko czuje się bezpieczne, kochane i wolne. Może być sobą przy mnie.
Każdego dnia budujemy relację opartą na autentyczności i wzajemnym zaufaniu. Z miłością słucham mojego dziecka, rozumiem je coraz głębiej i reaguję z serca. Nasza relacja jest pełna śmiechu, bliskości i prawdziwego połączenia. Jestem spokojnym, świadomym przewodnikiem dla mojego dziecka. Widzę w moim dziecku duszę, czystą, mądrą i piękną. Z łatwością tworzę przestrzeń, w której moje dziecko może rozkwitać. Już teraz czuję wdzięczność za naszą piękną więź i wiem, że ona tylko rośnie.